Szczęść Boże Górnicy, cześć Mati.
Cześć, cześć.
dwudziesta trzecia kolejka Fortuna pierwszej ligi przed nami. Górnik Łęczna gra dzisiaj na Pomorzu, a konkretniej na Kaszubach, a my nadajemy wyjątkowo nie ze stadionu, a z takiego to widoku.
No całkiem przyjemna okolica Gdynia, port, morze w tle, ale i na horyzoncie nie tylko ten piękny tutaj pejzaż, ale i chyba trzy punkty, albo przynajmniej jeden.
Tak czuć nosem, czuć nosem, ale e, zobaczymy. E, zanim pogadamy o Gdyni, to zobaczmy, e, co się w tej kolejce Fortuna pierwszej ligi działo. Zaczęła się ona od wysokiej wygranej Podbeskidzia sześć do zera. T S P wygrało z Chrobrym Głogów. Chojniczanka przegrała z Ruchem zero do jednego i dzięki temu Ruch skoczył na pierwsze miejsce w tabeli.
Tak.
Sandecja z G K S-em Katowice jeden do jednego. Wisła Kraków pokonała po, po rzucie karnym z dziewięćdziesiątej minuty G K S Tychy. Łódzki Klub Sportowy pokonał Stal Rzeszów. Zagłębie Sosnowiec przegrało niespodziewanie u siebie na nowym obiekcie ze Skrą Częstochowa, a Resovia pokonała Odrę Opole dwa do zera. Spotkanie Termaliki z Chrobrym nie odbyło się, a w tabeli Mati, e, tak jak wspomniałem, Ruch Chorzów na e, miejscu numer jeden.
Ścisk, ścisk w tych miejscach i barażowych, i tych dolnych też. Arka dzisiaj, jeśli wygra, wskoczy na czwarte miejsce w tabeli. My jeśli yy, wywieziemy trzy punkty, no to przeskoczymy Zagłębie Sosnowiec, przeskoczymy Resovię, a jeśli chociaż zremisujemy, to zrównamy się punktami z rzeszowską drużyną. No niestety ten bilans meczów bezpośrednich mamy z nimi gorszy, także ich wtedy nie wyprzedzimy. No niemniej każdy punkcik będzie na pewno ważny w tej końcowej klasyfikacji rozrachunku. Yy, chyba o składzie trzeba też trochę pogadać naszym, nie?
E, tak, dzisiaj e, jeśli chodzi o nasz skład, to zobaczmy sobie grafikę. E, gramy troszeczkę w innym zestawieniu niż ten mecz z Ruchem Chorzów. Wraca do składu Daniel e, Dziwniel. Z kolei wypada e, Jonathan Damo z powodu kontuzji, w jego miejsce wskoczy Marcin Biernat. A jak jesteśmy przy Marcinie Biernacie, to akurat chyba mieliśmy nosa, bo rozmawialiśmy z Marcinem przed tym spotkaniem. Posłuchajmy, co powiedział nasz obrońca.
Oni też przed własną publicznością w tych ostatnich meczach e, słabo punktowali, nie szło im najlepiej, ale w ostatnim spotkaniu z Resovią się przełamali, wygrali wysoko. Mm, ale jak pokazała ta liga, każdy tutaj może wygrać z każdym, nieważne czy u siebie, czy na wyjeździe. E, my też z tych wyjazdów ostatnio w zasadzie od początku sezonu mało tych punktów przywozimy, więc myślę, że jest to idealny czas na przełamanie.
No powiedziałeś, że mamy nosa do tej wypowiedzi Marcina tutaj i najważniejsze, że on ma nosa, w cudzysłowie, że wszystko jest ok z tą maską i nie będzie mu to jakoś przeszkadzało, bo no Johnny Damo dobrze, dobrze się prezentował w tych meczach rundy wiosennej i myślę, że no dzisiaj Marcin godnie go zastąpi, mam nadzieję oczywiście, ale ważne, żeby miał ten komfort gry, bo narzekał, nie? Po pierwszym meczu.
Tak, ale w pierwszym meczu miał zupełnie inną maskę niż ma teraz.
Daniel Dziwniel, jeśli chodzi o drugą zmianę, która no nie jest zmianą, tylko powrotem Daniela do, do wyjściowej jedenastki, to no co, nasze skrzydełka chyba dobrze się prezentują w tym sezonie i myślę, że, że w tym należy upatrywać szans dzisiaj. Podobnie tydzień temu mówił Szymon Lewkot po meczu, że, że właśnie gdzieś bokami było zamierzenie gry, pewnie dziś będzie podobnie. Yy, no i znajomych trochę odwiedzimy starych naszych.
Tak, w Arce gra Janek Gol, Bartek Rymaniak, a trenerem jest Michał Macek. No i chyba sentymentalny powrót też trochę trenera Mamrota.
Trenera Mamrota miał swoje pięć minut też w Arce. trzydzieści spotkań, coś takiego, nie pamiętam teraz dokładnie, ale yy, gdzieś niepełny sezon. Cóż jeszcze?
A, a propos tych powrotów, no to w piłce nie ma sentymentów, a w rozmowie z nami Maciek Gostomski wspomniał, że prywatnie kibicuje Arce Gdynia, ale jak wiemy, w piłce sentymentów nie ma i Maciek dzisiaj będzie strzegł naszej bramki.
Hmm.
Arka dzisiaj świętuje Dzień Jedności Kaszub.
No fajnie byłoby trochę zepsuć im to świętowanie, nie ukrywam, że przynajmniej jeden punkcik, żeby gdzieś urwać, to już, no nie wiem, czy powiedzenie wezmę w ciemno jest dobre, ale, ale na pewno gdzieś nie będę obrażony.
No, Arkowcy zagrają dzisiaj w specjalnych koszulkach na to spotkanie i przez to my gramy dzisiaj drugi raz w tym sezonie na biało.
Yy... Czarnych, tak?
I z tego powodu z pewnością ucieszy się nasza koleżanka Karolina.
Pamiętasz pierwszy mecz na Białowskim był?
Tak, z Ruchem Chorzów jeden do jednego bramkę zdobył w końcówce Exxon Crazy.
W Chorzowie. Ego, Egzon. A.
A jak jesteśmy przy białych koszulkach, no to tradycyjnie oczywiście można je nabyć u nas w sklepie.
Sporo zeszło, co? Koszulek ostatnio widziałem.
Pucharowych tak, pięćset dwanaście na, na ten moment brak w magazynach, czekamy.
Są jeszcze w ogóle jakieś dostępne?
Ale koszulki wrócą. A jak jesteśmy, zaczepiłeś temat pucharowych koszulek, no to jutro po tych sportowych dzisiaj emocjach startuje sprzedaż biletów na mecz z Rakowem punktualnie o, o dziesiątej.
Dziesiątej.
Także grzejcie tam klawiatury i kupujemy bilety wcześniej.
Ceny przycięte przez kosiarza, tak?
Ty, ty, ty będziesz, tak, kosiarz przyciął, przyciął ceny, także są odpowiednio, odpowiednio skrojone, tak?
Tak, ja się pojawię.
Dzisiejsze spotkanie będzie można zobaczyć w internecie. Dostęp możecie wykupić na naszej stronie. Koszt
dziesięć złotych? Z czego ile trafia do klubu?
dziesięć złotych. Znaczna część tej kwoty zasila nasze konto, także, także oglądajcie to spotkanie dzisiaj. A jak nie będziecie mieli okazji, to, to zostają Wam nasze media społecznościowe.
Yy, jeszcze tak słowo też, bo o ostatnich meczach Arki. Myślę, yy, warto poruszyć ten temat, bo Arka idzie, płynie. Płynie dosyć mocno, dziesięć węzłów co najmniej i w skali Beauforta na tym morzu dzisiaj może będzie, ale ostatni mecz cztery zero z Resovią, yy, trzy zero z Sandecją. Porażka z Wisłą u siebie jeden trzy, niemniej patrząc na statystyki, na obraz meczu, Arka miała dużo z gry i tak naprawdę ten wynik mógł być odwrotny.
Tak, więc nie jest to łatwe zadanie przed naszymi zawodnikami, ale to jest piłka.
To jest piłka. No co, my jeszcze napawamy się tymi widokami, a mecz za niecałą godzinkę, także bądźcie z nami dzisiaj. Do zobaczenia.
No cześć.